Jeżeli oglądałeś lub oglądałaś Matrixa, to możesz pamiętać, tam taka była scena w pierwszej części, gdzie ten łysy gościu, który później wszystkich zdradził, jadł steka, miał nabity kawałek tego mięsa na widelec i mówił: ignorancja jest błogosławieństwem. Czy ignorancja faktycznie jest błogosławieństwem? Ponieważ ja mam wrażenie, że ogromna część z nas bardzo często ma nabite na ten widelec coś, co wygląda jak stek, a w rzeczywistości jest kawałkiem starej podeszwy, ale ignorujemy to i zajadamy się tym tak, jakby było to najlepsze mięso. Dokąd prowadzi nas ignorancja i dlaczego ja dzisiaj będę mówić o ignorancji? I nawiążę oczywiście w tym, co mówię, troszeczkę do wolności. Bo łatwo jest ignorować rzeczy. Tak dużo się dzieje wokół nas, że my i tak musimy ignorować wiele rzeczy. Oczywiście to my decydujemy, co ignorujemy, a czego nie ignorujemy. Natomiast według mnie są takie przestrzenie, których nie powinniśmy ignorować, albo które zignorowane bardzo mocno później nam się odwdzięczą, ale raczej w taki nieprzyjemny sposób. Więc mówimy o dzisiejszej Polsce, na przykład w 2022 roku, że to jest wolna Polska. No i ja też tak mówię. Też uważam, że to jest wolna Polska. Ja tu mogę robić w zasadzie bardzo dużo. I tutaj leży clue. Ja mogę robić bardzo dużo, nie mogę zrobić wszystkiego. I ta moja wolność jest bardzo mocno ograniczona. W którym miejscu? <laughs> Postanowiłem, że założę fundację. Fundacja jest to taki twór, który nie jest firmą, ale nie jest też stowarzyszeniem. Raczej on służy temu, że ja mam jakieś idee, mam jakieś swoje wewnętrzne potrzeby, które chcę realizować i nie chcę tego robić wyłącznie z chęci zysku finansowego, ale zależy mi bardziej na takim ogólno pojętym zysku, czyli na tym, co ja będę robić, będę zyskiwać ja, będzie zyskiwać moje otoczenie, będą zyskiwać mieszkańcy mojego miasta, będzie zyskiwało też moje miasto. Natomiast to nie zawsze będzie zysk finansowy. Czasami będzie to taka korzyść, że my po prostu będziemy umieli ze sobą współpracować, że będziemy robić ciekawe projekty, że będziemy robić fajne rzeczy, że będzie przestrzeń do tego, żeby się poznać, spotkać i działać razem. No i to jest niemierzalne bardzo często. I Fundację zakłada się głównie w takich różnych celach, że ja <clears throat> w jakiś sposób chcę, żeby te zyski były do mnie i do mojego otoczenia eksportowane, natomiast niekoniecznie mają to być zyski finansowe. Więc mogłoby się wyobrazić, że w takim razie nic prostszego niż założenie fundacji. Otóż nie, wcale to nie jest takie proste. Do tego ja postanowiłem, że założę fundację prowadzącą działalność gospodarczą, ponieważ o ile rzeczy, które będę robić i nie tylko ja będę robić w tej fundacji, są często rzeczami, na których nie można zarobić, o tyle jest to organizacja, którą ktoś zarządza, w tym momencie ja, w której ktoś będzie pracować, w której ktoś będzie robić jakieś różne rzeczy, w której jakieś różne rzeczy będziemy robić, więc potrzebujemy na to pieniędzy. Żeby uzyskać na to pieniądze, mogę skorzystać z różnych dotacji i tak dalej, bo przecież tego jest bardzo dużo. To jest temat, który ja poruszę w końcu, bo on we mnie gdzieś tam już się budzi. Natomiast ja postanowiłem, że oczywiście wezmę od Państwa tyle, ile tylko będę mógł, bo dlaczego nie, skoro są te pieniądze, to trzeba. Pod warunkiem, że nie będę musiał się za mocno na to napracować. Będę oczywiście w inny sposób też te pieniądze pozyskiwać, ale jednym ze źródeł pozyskiwania pieniędzy na moją taką działalność społeczną, to tak można powiedzieć, będą właśnie działalności gospodarcze. I no mierzę się teraz z rzeczami, które dla mnie są abstrakcyjne i z którymi chyba z niewielką grupką ludzi mógłbym porozmawiać. Dlatego decyduję się o tym, żeby porozmawiać z Tobą, żeby usłyszeć, co Ty masz do powiedzenia na ten temat. Być może sobie nie zdawałeś z tego sprawy i być może ignorowałeś lub ignorowałaś ten temat. I chciałbym, żebyś się zastanowił lub zastanowiła, czy warto dalej go ignorować. Więc wróćmy do tego, co ignorujemy. Ja zakładam fundację. Według mnie to powinien być prosty proces. To znaczy ja na kartce papieru piszę 3 punkty. Powołuję do życia Fundację Przyszłość. Prezesem fundacji jest Jakub Tyliszczak. Fundacja robi to, na co ma ochotę. Proszę bardzo. Jak dla mnie to jest dokument założycielski fundacji. Przedkładam go nawet nie tak jak teraz w KRS-ie, Krajowym Rejestrze Sądowym. I tam pani powinna powiedzieć: ok, fajnie, gratuluję, życzę powodzenia, proszę bardzo, nadaję panu NIP i pan sobie działa.
No ale tak nie jest. Sama kwestia statutu, czyli tych trzech punktów, do których ja to sprowadziłem. Mój statut ma obecnie chyba 8 stron, co nie jest jakimś szalonym wynikiem. Natomiast dużo nad nim pracuję ze specjalistami, którzy mi pomagają, bo sam bym raczej tego nie ogarnął, ponieważ dla mnie są tam absurdy głupie. I co jest właśnie to, co ignorujemy tutaj w kontekście naszej wolności? Ja w tej mojej fundacji będę robić 101 rzecz, 1001 rzecz. Nie wiem do końca, jakie w pewnym momencie rzeczy będę robić. Natomiast dzisiaj, na samym początku, wymaga się ode mnie, żebym ja określił ramy, w których będę działał. No po co? Ja sobie zadaję to pytanie, po co? I teraz druga rzecz, jeszcze bardziej, jak dla mnie, krzywdząca. Oczywiście ja tu nie jestem ofiarą, bo ja sobie z tym poradzę, natomiast uważam, że to jest po prostu, mnie to zatrzymało na chwilę i nadal gdzieś tam mnie zatrzymuje, ale zaraz to dokończę. Kwestia tej mojej działalności gospodarczej przy fundacji. Czym jest działalność gospodarcza? Jest to działalność nastawiona na zysk. Co się robi w działalności gospodarczej? Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, jeżeli chcesz zarobić, to robisz różne rzeczy, najróżniejsze. Oczywiście możesz określić jakąś główną swoją gałąź. Na przykład będę sprzedawał samochody, będę produkował kubki do kawy, będę kosił trawniki. Okej. Natomiast może w pewnym momencie się okazać, że trawa nie rośnie i musisz zrobić coś innego. Może w pewnym momencie ludzie z samochodów przesiądą się na rowery i będziesz musiał sprzedawać coś innego. Nie wiesz tego. Nie wiesz sam, czy nagle ci się nie znudzi to, co robisz, albo czy nie znajdziesz lepszej okazji, lepszych możliwości. Nie masz pojęcia. Natomiast zgodnie z obecnie istniejącym polskim prawem, zakładając działalność gospodarczą, musisz określić PKD. To są, ja nawet tego skrótu ciężko mi go jest rozszyfrować. Powiedzmy, że to są polskie kwalifikacje, klasyfikacje działalności. Czyli mamy na przykład kod 56.10.a i to jest prowadzenie restauracji i coś tam, coś tam. Mamy też 56.10, też jest prowadzenie restauracji. Mamy też 56.10.z, to też jest prowadzenie restauracji i coś tam. I skąd mam wiedzieć na przykład, który wybrać? Dla mnie, no ale dobra, skąd mam wiedzieć? W końcu się dowiem, nie? Ale tych kodów jest mnóstwo.
Polecam zajrzeć sobie w statuty różnych fundacji i w PKD firm. Firmy mają wpisane po 100 tych kodów czasami. Fundacje mają kilkanaście podpunktów z wpisem, jaką działalność gospodarczą będą prowadzić. Gdzie tu jest jakaś wolność? Gdzie tu jest elementarna wolność, że ja muszę już w tym momencie określić się, jaką działalność będę prowadzić. Natomiast gdy pojawi się coś innego, a nie mam tego w swoim kodzie PKD, to nie mogę tego robić. Po co są te kody PKD w ogóle? Dalej można zacząć sobie zadawać pytania, po co jest tak duża kontrola działalności gospodarczych? Ja będę musiał zatrudnić księgowego do fundacji lub księgową, lub biuro księgowe. I myślę, że z tym, co chcemy robić, koszt miesięczny księgowej to będzie około 1000 lub 1500 zł. Koszt wynajęcia lokalu, który będę chciał wynająć, to będzie około 3000 zł. To mamy już 4,5 tysiąca kosztów stałych miesięcznie. O ile wynajęcie lokalu jest logiczne, o tyle płacenie księgowej za to, żeby dokumentowała każdy dokument księgowy, rachunek, fakturę i tak dalej, który ja przedstawię, żeby robiła z tego sprawozdania, żeby robiła z tego raporty, ma sens pod warunkiem, że to byłoby dla mnie. Natomiast ona nie robi tego dla mnie. Ja mogę mojej księgowej oddawać te dokumenty, podpisywać to, co ona mi przekaże i w ogóle się nad tym nie zastanawiać. Oczywiście to jest błąd byłby, gdybym tak robił. Nie popełnię go tym razem. Natomiast ta księgowa nie robi tego dla mnie. Ona robi to dla państwa. Czyli ja muszę zapłacić jej, żeby ona wykonała jakieś rzeczy, żeby jacyś ludzie, urzędnicy mogli kontrolować to, co ja robię. Czy robię to zgodnie z tym, co określiłem, że będę robić. Gdzie tu jest miejsce na jakąś swobodę? Gdzie tu jest miejsce na jakąś wolność? Ja mało jej dostrzegam, no ale w swoim życiu kieruję się różnymi wyznacznikami. Między innymi jeden z wyznaczników jest to, żeby zmniejszać swoją ignorancję. Zmniejszamy swoją ignorancję, ja zmniejszam swoją ignorancję, dowiadując się różnych rzeczy. Więc być może się dowiem, po co są te kody, a być może dowiem się, czy można zrobić to inaczej? To znaczy, czy może w przestrzeni lat można to zlikwidować? Czy może w przestrzeni lat my możemy powiedzieć, słuchaj, chcesz prowadzić działalność nastawioną na zysk, zarabiaj. Oddaj określony procent przychodów do swojej gminy, ciesz się tym, co robisz. Miej jak najmniej tych obowiązków. Chcesz prowadzić fundację? Działaj, fajnie. Nie musisz co chwila składać raportów i tak dalej. Bądź swobodny w działaniu. Ja, państwo, mówię Tobie, cieszę się, że możesz działać. I działaj, bo działasz na korzyść wszystkich, nie tylko siebie. Ale będąc ignorantami, my nie pozwalamy na takie myślenie. To wszystko może dzisiaj. To jest niecodzienny dziennik, tak to dzisiaj nazwę. To nie jest krótko o ekonomii, to jest niecodzienny dziennik. Sorry za jakość wideo, ale nagrywam z telefonu takiego jakiegoś Oppo mam. Później może go w przyszłości wymienię albo kupię kamerę. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia następnym razem.